Cześć, z tej strony Łukasz, witam Was ponownie na naszym kanale i mam dla Was dzisiaj coś specjalnego. But startowy, but na zawody od szwajcarskiej firmy On, Cloudboom Echo trzy. Witam, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale ponownie. Będę dzisiaj do Was z recenzją buta od Szwajcarów, buta startowego. Tych chyba jeszcze nie mieliśmy na naszych kanałach, tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o, o buty startowe, buty na zawody. Słuchajcie, but Cloudboom Echo trzy. But z górnej półki naprawdę po kilkunastu już biegach, na treningach szybkich i na zawodach muszę powiedzieć, że naprawdę świetna pozycja do spróbowania, poważnie. Dlaczego? Po kolei już opowiadam. Słuchajcie, design jak zawsze jest mega fajny, mega ładny jest ten but i co ważne, jakość tych elementów, no tutaj nie musicie się niczego doszukiwać, nigdy Was nie zawiedzie i zawsze będzie na najwyższym poziomie. No ale jakość jakością, przyjrzyjmy się, co tak naprawdę oferuje ten but. Na zawody, czyli but lekki, słuchajcie, rozmiar czterdziesty czwarty męski, to mamy wagę około dwieście pięćdziesiąt gram, mniej więcej. No więc jest, jest ok, jest przyzwoicie. No i słuchajcie, co mamy w podeszwie, bo to nas chyba najbardziej interesuje. No i oczywiście zaczniemy od tego, że mamy pełnowymiarową płytkę karbonową Speedboard. Tą płytkę możecie w tej podeszwie nawet zobaczyć. Zobaczcie, ja Wam tutaj pokażę bliżej, może na przebitce zaraz zobaczycie te elementy wystające tutaj. To mamy płytkę karbonową. Całość oczywiście zatopiona jest super sprężystej piance Helion od Szwajcarów. No i całość nadaje nam fajnego, sprężystego, dynamicznego kroku. Trzeba dodać, że but ma dosyć duży drop, bo dziewięć i pół milimetra, ale powiem szczerze, że nie czuć tego specjalnie podczas stawiania stopy. W dodatku to, co ode m-, do, do mnie od razu uderza, to but jest bardzo, powiedziałbym, minimalistyczny, to znaczy leży na stopie bardzo opływowo, płynnie i nie ma go dużo. Czujemy, że, że jest, jest go po prostu mało. Zresztą sama podeszwa, zobaczcie, jak spojrzymy, tej, tych elementów nie ma tutaj dużo, jest trochę gumy, która oczywiście ma nam buta trzymać dobrze na, na nawierzchni i muszę powiedzieć, że również na mokrej nawierzchni całkiem, całkiem się trzyma. Zresztą zobaczcie, tutaj element wycięty tej gumy nawet z przodu. No nie wiem, czy to tylko efekt designu, no ale też zwróćmy uwagę, że producenci prześcigają się w takich rzeczach po to, aby obniżyć wagę buta. Tak? Mamy element gumy mniej, niespecjalnie to wpływa na obniżenie przyczepności, no a na wagę na pewno jakiś tam gram czy dwa nam spadają.
E, także drop dziewięć i pół milimetra, speedboard zatopiony w helionie, no i to nam nadaje naprawdę dobrego biegu. But przeznaczony, to nie powiedziałem na samym początku, e, na bardzo szybkie bieganie, chociaż mówiłem, że but startowy, but na zawody, więc to jest jednoznaczne. E, można spokojnie biegać dłuższe dystanse, półmaraton, myślę, że i maraton można w tym bucie śmignąć. E, idźmy dalej, słuchajcie, cholewka. Cholewka wykonana z fajnego e, materiału w stu procentach recyklingowanego. E, mówię fajnego, no bo jakby w odczuciu jest przyjemny, jest e, cieniutki, ta siateczka jest jeszcze perforowana, zobaczcie na zbliżeniu. W związku z czym stopa się czuje no, bardzo świeżo, bardzo wolno, w sensie takim, takiej wolności i, i naprawdę fajnie w tym bucie się przez to, przez to biegnie. Do tego, jak dodamy jeszcze fajne rozwiązania w sznurowadłach i we wkładce, a co mam na myśli? Słuchajcie, sznurowadła są pokryte dodatkowo cieniutką warstwą silikonu, dzięki czemu one naprawdę świetnie się trzymają. Tutaj też ta część, w której sznurowadła wchodzi, jest silikonowana, więc jakby nie ma opcji, żeby coś się nam przesuwało, wszystko świetnie trzyma. Język bardzo cienki, przylegający do stopy, z rozszerzeniem w górnej części, która wchodzi nam tutaj pomiędzy buta a stopę, dzięki czemu jest fajne, fajna ochrona na ten element, gdzie my sznurowadło zaciskamy, dociskamy, mocniej sznurujemy. No i to, co powiedziałem o tych elementach silikonowych, to też jest takie rozwiązanie raczej rzadkie. Spróbuję wyjąć tą wkładkę i pokazać, chociaż to niekoniecznie jest takie proste. Hmm. Niekoniecznie jest takie proste, ale spróbuję tam kamerką wjechać. Od środka <clears throat> macie linię paseczki silikonu na przedniej części stopy i z tyłu napięcie, to wyżłobienie logo marki On, to też jest silikon, dzięki czemu ta stopa w bucie nam się nie przesuwa i rzeczywiście stabilność jest na mega, mega poziomie. Także to są wszystko elementy, słuchajcie, które wpływają na, na to, że ten but jest naprawdę warty uwagi. Czy warty swojej ceny, to już sami sobie odpowiedzcie, bo to nie jest tani but, tysiąc dwieście do tysiąca trzystu złotych w cenie takiej pierwotnej, jak przeglądałem jeszcze dzisiaj internet. Także no cena na poziomie innych butów startowych wiodących marek tych topowych modeli. Sami zdecydujecie, natomiast ja mogę powiedzieć, że Robi robotę but, naprawdę dobrze się w nim biegnie, nadaje dynamiki. Tak jak powiedziałem, karbonowa płytka, pianka super, minimalistyczna podeszwa, dobrze trzymająca się, super cholewka, elementy silikonowe w sznurowadłach, we wkładce. No i oczywiście design, jak zawsze, tego już nawet myślę nie muszę za dużo mówić, mówię marka On, no to już to powinien być synonim też wysokiej jakości, świetnego designu. I tak w zasadzie jest. Sprawdźcie, przetestujcie. Marka On często robi testy obuwia. Nie wiem, czy te, tego modelu będą, ale, ale warto, warto sprawdzić. No, może się zakochacie i w sam raz taki model butów na zawody w waszej szafie zagości. To tyle ode mnie, jeżeli chodzi o tego buta. Oczywiście zapraszam Was na nasze kanały na social mediach, na Instagrama, na Facebooka, na TikToka. Bardzo proszę, abyście subskrybowali ten kanał na YouTubie, wtedy dowiecie się szybciej o tym, co nowego, a nam też łatwiej docierać do większego grona. Oczywiście na sam koniec dodam, chociaż myślę, że to jest całkiem oczywiste, bo inaczej nie miałoby to sensu, że ta opinia o tym bucie jest tylko i wyłącznie moja. Wy się możecie oczywiście z nią nie zgadzać, natomiast jednego możecie być pewni, nie ma na nią wpływu absolutnie żadna inna firma, ani firma On, ani żaden z dystrybutorów sklepów, no ani nikt. Sam przetestowałem, sam pobiegałem i to, co mówię, po prostu są moimi, te rzeczy są moimi odczuciami. Albo mi uwierzycie, albo nie, natomiast ja sugeruję, abyście się ewentualnie kierowali tym, co mówię i sami sprawdzili, sami doświadczyli, tylko wtedy to będzie miało sens i w stu procentach będziecie wiedzieli, czy ten but jest dla Was. <clears throat> To tyle na dzisiaj. Życzę Wam oczywiście szybkich treningów i dobrych startów w zawodach. Do usłyszenia, do zobaczenia na trasach. Cześć.